Witam, z tej strony A C P T V, to kolejny odcinek G T A pięć Fabuła. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania i komentowania. No i się widzimy w kolejnym odcinku. A w dzisiejszym odcinku będzie sprzęt wojskowy porywacz z Trevorem. I musimy dojechać do celu. Jak w tej piosence, mam do celu. Sobie, jak tam u was w ogóle słychać? Jak zdrówko? Jak... Jak poczucie humoru? No, o, pa, nawet lampki są. Pa. Lampki w G T A pięć. Co tylko w jednym miejscu. O, Trevor! Urala! Trevor! Uważaj, bo się zabijesz, chłopie. Trevor. Goń mnie. Dobra, widzowie, widzimy, jak pojadę na miejsce. No, widzowie, dojechaliśmy do tego, co musimy okradnąć sprzęt wojskowy. Musimy go ukradnąć, bo inaczej to...
Back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving.
Musiałem ukraść to. Wziąłem, bo taką misję mieliśmy. Dawaj, nie wiem, co to ten samochód chyba chodzi. Tak. Już, już uciekamy.
Things get in your way. Push through those walls and the others will fall. Sit up, stand tall, you can get through it all. I need some anxiety's no friend to me.
O, uciekamy.
I have a short memory, don't really remember things. That's
Uciekamy.
a new day's on, I'll keep moving right along. And I feel like the pain in the past, it needs to stay in the past. You gotta take
No, taki krótki, krótki będzie odcineczek. Tak na szybkiego nagrałem, bo to się daily robi, to ciężko nagrać dłuższe odcinki.
And I feel like the patient lasts. If you
Gdzie do zapar... A, czekaj, tu muszę wjechać.
and you could change in your brain, I'm certain.
No, taka skrytka. Dobra, wysiadam. No, udało się. No, udało się trochę. Dobra, jeden sprzęt wojskowy mamy. Sobie. Jeden sprzęt wojskowy jest już, mamy z głowy. Teraz musimy kolejny sprzęt wojskowy, ale to chyba już nie w dzisiejszym odcinku, widzowie. Oraz dzwonimy jeszcze do tego Lestera. Dobra, widzowie, to będziemy już w kolejnym odcinku zrobimy tą misję. Dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania i komentowania. No i się już widzimy wkrótce, czyli jutro. Do zobaczenia wkrótce.